Siemanderko, z tej strony ilikespam.
<laughs> Jest osiemny.
Witamy was w takim bonusowym odcinku.
Ze Slendera?
No jakby inaczej. I zagramy sobie świąteczną mapkę.
Chyba widzą. Dobra. Tak, i oczywiście jak widzicie mamy Slenderman Shadow.
Wyszło sobie takie fajne nowe coś. Z poprawioną grafiką i w ogóle wszystkim.
Tak, zbiór wszystkich map, jakie dotychczas wyszły.
Wyszły przez tych ludzików tam zrobione.
Tak.
I no, tam, ale i tak, i tak dobrze, że dzięki moim kontaktom to wersję demo zdobyliśmy.
Ale niestety mamy wersję demo. Dobra, dawaj.
No, coś jeszcze miałem powiedzieć, ale zapomniałem.
Gra spamik. Co?
No właśnie zapomniałem.
Christmas Special.
No gramy sobie święta, może tam troszeczkę spóźnione, ale...
No, przepraszamy właśnie za przerwę, jaka była. Tak. Ta przerwa z różnych powodów była.
No ja byłem między innymi chory.
Spam był chory, ja byłem na wyjeździe, potem ten tego, a to tam. Ale już jesteśmy i będziemy nagrywać i wrzucać nowe filmiki.
W miarę często. Postaramy się... Znaczy to wszystko zależy od naszego...
Systematycznie.
Od mojego generalnie internetu, który zbyt szybki to nie jest.
No, mógłby być szybszy.
No ale na... O, czekaj, tutaj skojarzę, coś było chyba. Może.
No, jak widzicie, ta mapka jest dosyć taka, jakby to powiedzieć, specyficzna, luzacka.
Specyficzna.
I zbieramy tutaj prezenty dla świętego Mikołaja, który nas goni.
O, jest. Chyba zabieramy je świętego Mikołajowi, bo to jest...
No, szukamy i zabieramy.
Gej łysy.
No i goni nas gruby Slender w czerwonym ubranku.
No, mniej więcej.
Trochę i ręce chyba mu pod piłę wpadły, bo ma krótsze. I masz prezent, jest tam szybko ci idzie.
No, bo to już wiesz. No, doświadczenie robi swoje.
Ciekawe co się stanie, jak tam pójdziesz w las. Pewnie cię od razu złapie.
Może mnie złapie, albo jakoś mi zastawuje, albo w jakąś ścianę trafi.
No, też to możliwe. Niewidzialne ściany. Tutaj był, pamiętasz? Ale w następnym, nie w tym. Nie, jest, o. A to losowo.
Nie, to tutaj w tym miejscu był.
Tak? A nie dalej? O jeden budyneczek, o jeden prezent dalej?
Pamiętam, że... Nope.
No. Tak.
Dobra, krzywo.
Co krzywo?
Krzywo śpiewam. <laughs>
No, bo teraz inny ten jest.
No właśnie, bo się klasyczne Jingle Bells.
O, no. Dzień dobry. O Boże.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Nie, nie śpiewaj się, proszę.
Duże prezenty.
Ogromne prezenty, a w nich małe prezenty.
A, dobre porównanie.
Oho, jak zwykle.
Ogromne prezenty, małe prezenty. Nie pomyślałem o tym.
Drwisz ze mnie?
Gdzie tam ja bym z ciebie drwił?
No ja myślę.
No ja nie myślę.
O, ten to jest duży.
Jaka fajna wstążeczka.
Ten jest ogromny wręcz.
O, coś tu może gdzieś jest.
Jest.
Trzeci.
Trzeci? A ile wtedy tego?
Nie, czwarty. Wtedy ten tego to było 6, a to były początki.
Aha.
O, jest kolejny. <laughs>
Oh yeah, a jeszcze nie ekran nie mignął ani razu. O!
Nie mogę. Ty, wam. Muzyka zwalnia.
Muzyka zwalnia. A Jezus kochany mój, ja tam bałwan był.
Kopyto jeża.
<laughs> W kopycie, co ty powiedziałeś?
<laughs>
<laughs> Dobra, nie, ja tego nie skomentuję.
Ty to masz też za formę. <laughs> Dwa. Szybko mnie złapał.
No co za menda jedna niedobra, jak widzicie.
5. No przez to kopyto jeża.
<laughs> Kopyto jeża i się rozproszyłeś, po coś?
Nie było tak źle.
Nie, nie było.
Ponad 50% jest, zaliczyłem.
Oh yeah.
No.
<clears throat>
No, pozdrawiamy. <laughs> Dobra, to nie był dobry żart.
To nie było. Co to miało być?
Trochę za szybko.
To na końcu.
No, jeszcze zamierzamy nagrać kilka tych odcinków ze Slendera, co tam nam wpadnie aktualnie pod rękę.
Ze Slendera.
To oczywiście był taki bonusowy.
I mamy jeszcze jeden w planach tajny projekt.
Tak, to jest tajny, bardzo tajny.
Tajny i nie wiadomo, czy wyjdzie, ale jak wyjdzie, to...
W najściślejszych, najdalszych zakamarkach mojego mózgu spoczywa ten oto pomysł.
Mój też. <laughs> W razie W, jakbyś ty zapomniał. Ale jak się uda, to raczej wam się spodoba.
No. No, to oczywiście z jajem będzie, bo musi być z jajem, co nie?
Ja myślę. No ba, a Slender nie jest jaj.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie, kończymy to.
Nie wiem, nie wnikam.
Dobra.
Już klasycznie zapraszamy do komentowania, oceniania i subskrybowania.
Wania.
Pozdrawiam.
Na razie.
Cześć.
<laughs>